W której kadencji pan jest sołtysem?
Już czwartą.
Czwarta kadencja, bardzo przyjemnie.
Już.
Chcieliśmy zadać panu kilka pytań związanych z funduszem sołeckim. Bardzo proszę, żeby nam powiedzieć, jakim funduszem pan dysponuje i co zostało z niego zrobione.
Proszę. Dysponuję funduszem niedużym, bo jest miejscowość mała. To jest fundusz w granicach 18-17 tysięcy. To nie są duże pieniądze na potrzeby, ale za te pieniądze coś tam zawsze można zrobić. No i między innymi wykonujemy niektóre rzeczy za te pieniądze właśnie. Remontujemy salę tutaj, w której jesteśmy, w której się znajdujemy, bo to była sala gimnastyczna, gdzie uczniowie szkoły podstawowej z Trójczyc przychodziły tutaj ćwiczyć kulturę fizyczną, po prostu wychowanie fizyczne.
To jest sala, w której się znajdujemy w tej chwili, tak? Tak.
I teraz chcemy tą salę po prostu zrobić na taką świetlicę, salę dla nas, która by służyła mieszkańcom na zebrania wiejskie, na różne spotkania. I tutaj też właśnie zostały położone płytki na podłodze, płytki na ścianie, został zakupiony podgrzewacz wody i mamy jeszcze, jak nam pieniądze zostaną w tym roku, to mamy nadzieję, że jeszcze wymienić nową kuchnię gazową, bo ona już jest leciwa, wiadomo, że to jest gaz i chodzi o bezpieczeństwo, to należałoby ją wymienić, może tu jeszcze postawić regał.
Tej sali nie było do tej pory.
Nie było do tej pory, no bo jak dzieci ćwiczyły, to myśmy mogli skorzystać po południu tylko, ale to był sprzęt sportowy i różne inne rzeczy, także to utrudniało nam trochę.
I co w tej sali? Rozmawiamy z przedstawicielem miejscowości, panią, która jest zarazem dyrektorem miejscowej szkoły. Proszę się przedstawić.
Dzień dobry, nazywam się Grażyna Burko. Jak już pan wcześniej powiedział, jestem dyrektorem tutejszej szkoły.
Proszę powiedzieć, czy pani coś wie na temat funduszy sołeckich, ewentualnie czy pani z nich korzysta?
Tak, trochę się orientuję w tym temacie, zwłaszcza że staram się jak najbardziej skorzystać z tych środków, czego zresztą tutaj dowód za nami jest. Udało mi się pozyskać, współpracując z sołtysem wsi Wacławice, pozyskać środki w jednym roku na projekt sali, na projekt budowy sali gimnastycznej, a w zeszłym roku na zrobienie tej płyty odbojowej tutaj przy tej szkole. Także korzystam.
A gdyby w przyszłości było coś potrzeba, na co mogłaby pani liczyć jeszcze?
No ja się co roku uśmiecham do zarówno jednego, jak i drugiego pana sołtysa i radnych i co roku zawsze jakieś środki udaje mi się pozyskać, jeśli oczywiście przyjdę z konkretnym planem i pomysłem. To nigdy jeszcze nie odmówiono mi pomocy.
A czy ma pan jakąś grupę ludzi, która panu pomaga na co dzień?
No jest, no zawsze konsultuję to z Radą Sołecką wpierw, nie? I zawsze pytam się mieszkańców, bo mam kontakt z nimi często, bo nawet przy zbiórce pieniążków za podatek gruntowy, To są i zawsze się mówi, co trzeba, co jeszcze, co by to zrobić, żeby tak było. No ale tak jak powtarzam, powtórzę po raz wtóry, te pieniądze są małe.
Tak. A ile osób w Radzie Sołeckiej u pana działa?
5.
I są to takie osoby aktywne?
W miarę tak, wie pan, i są tak, bo wieś jest taka rozpierzchła i są po prostu z poszczególnych jakby regionów, także przedstawiają swoje tam sprawy, jakie są na terenie ich.